Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z książkami obowią- ob- obowiązującymi na jesień, e, konkretnymi polecajkami na jesień. U mnie jesień e, zazwyczaj się kojarzy po prostu z fantastyką, dystopiami, kryminałami, ale oprócz tego mam coś trochę dla nie fanów fantastyki, dystopii ani kryminałów. Mam tutaj takie dwie książki. <laughs> Więc e, okej, okay, that's okay. E, tutaj z tyłu mamy pana Krasnalka i jeśli jesteście ze mną dłużej, to wiecie, że e, rok temu ten pan Krasnalek był u mnie e, również w jesień. Więc witamy pana Krasnalka, będzie tutaj przez całą jesień. I tak, e, mam tutaj trochę dla Was pozycji, mam nadzieję, że któraś z, z tych po prostu przeczytacie z mojego polecenia i tak już, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Dobrze, na sam początek jest coś, co przeczytałam niedawno i oh my god, jaki to ma vibe jesieni. Po prostu dark, dark, dark fantasy, chyba tak, chyba dobrze powiedziałam. Wszyscy jesteśmy łotrami. Williams tom pierwszy. Ludzie, to było tak dobre. Jakby to jest na razie moja najlepsza książka z Younga, ale opowiem Wam o fabule, żebym nie zapomniała. Mamy tutaj e, pewne miasto, w którym co siedem lat e, wychodzi krwawa zasłona i schodzi w krwawy księżyc. I właśnie w, ta, w te dni e, siedmioro, siedmioro nastolatków z różnych rodzin e, bierze udział w turnieju trójmagicznym, który kończy się dopiero wtedy, kiedy wszyscy zostaną zamordowani i no w sumie to jest cała fabuła. Y, mamy y, tak, i mamy tutaj y, parę perspektyw, czyli na przykład Isobel McCaslan, która jak dla mnie, ona jest serio, ona jest tak dobra. E, Isobel McCaslan. E, ogólnie mamy tutaj dużo, chyba właśnie pięć perspektyw i jest tutaj bardzo dużo magii, więc jeśli lubicie, e, nie wiem, jakieś księgi magiczne, jakieś kamienie magiczne, jakieś magiczne rzeczy, ogólnie samą w sobie magię, to to jest dla Was, to jest tak mroczne, tak dobre, tak świetne, tak wybitne. Bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam. Ja nie wiem, ja chciałabym bardzo, żeby drugi tym tom już był na BookBeacie, bo trochę sobie nie wyobrażam czytać drugiego jeszcze do tego grubszego tomu, ale naprawdę bardzo Wam polecam, to jest genialne. Na razie chyba najlepsza książka z Younga. Teraz właśnie coś dla mniejszych fanów fantastyki, czyli e, ani nie fantastyka, ani nie dystopia, tym razem jest młodzieżówka, która jest bardzo dobra na jesień. Gdyby był ze mną od Lauren Nowlin. Dobrze, <laughs> dobrze zapamiętałam. E, To jest książka opowiadająca o Autumn i Finnim, kt-, y, którzy są sąsiadami tak naprawdę, ich mamy się bardzo dobrze ze sobą przyjaźnią i oni od, w sumie od małego zawsze razem spędzali czas, nocowali u siebie, bawili się, no i robili takie w sumie dzieci wszystkie, jakie rob-, robili wszystko, co robią takie małe dzieci. I kiedy są oni w bodajże nie gimnazjum, tylko w liceum, ich trochę drogi się rozdzielają. Mm. I, dąż- I w sumie tak naprawdę, co jest tutaj ważne, ta historia się zaczyna od końca, czyli pierwszy rozdział jest jakby zaczyna się od końca, a potem mamy po kolei i dążymy z naszą Autumn, co się wtedy wydarzyło. Mm. Mi się ta historia bardzo podobała, jest ona czternaście plus, przynajmniej z polecenia Moondrive'a, ja też bym tak powiedziała. Y- No jest, no to, to jest historia dobra, na pewno, jest też bardzo wciągająca, nie ukrywam, czyta się bardzo szybko, rozdziały też są bardzo krótkie. Słyszałam parę, y, parę y, po prostu minusów do tej książki takich, że dla nich do sto pięćdziesiątej strony ona nie ma fabuły. Jak dla mnie ma, ja się akurat tym mm, nie, nie zgadzam się z tym po prostu. Moim zdaniem ta książka jest wciągająca od początku do końca, zakończenie naprawdę ciężkie. Ja nie płakałam, ale faktycznie tutaj powiedziałabym tak, autorka poszła z grubej rury. Y, to jest moje stwierdzenie tej książki. Naprawdę rozwala mózg. <laughs> Bardzo mocno, ale no właśnie idealna na jesień. Ja bym chciała właśnie tutaj Wam przeczytać, polecaj, w sumie tak naprawdę główna bohaterka się nazywa Autumn, więc co chcę więcej, co chcę chcieć więcej. Chciałabym Wam tutaj przeczytać jedną polecaj, polecajkę Zuzanny Garczyńskiej, czyli The Very Library. <laughs> Sorry, mój angielski leży na poziomie czytania tak jak się y, pisze. Mm, przeczytam Wam to, bo to jest naprawdę dobra polecajka, w sumie pokazująca coraz bardziej, czemu to jest na jesień. Ta historia jest jak jesień. Przygotowywuje na najsmutniejszy okres w roku, w którym wszystko co najpiękniejsze pozostaje w uśpieniu, czekając na nowy rozkwit. A jeśli liście już nigdy się nie zazielenią, płatki kwiatów pozostaną zwiędłe, a wiosna nie nadejdzie, nie wiem, czy jeszcze kiedyś poczuły takie emocje podczas odkrywania losów Autumn. Bardzo bym chciała, bo, bo przeżywałam coś niezapomnianego. To moim zdaniem jest naprawdę fajna polecajka, która mówi tym bardziej, że ta książka jest bardzo dobra na jesień i ja ją również Wam bardzo polecam, jeśli właśnie nie przepadacie za fantastyką w jesień. Teraz y, coś również mrocznego, coś mocno dającego nam niepokój, naprawdę Też ciekawa książka. W mroku płytkich kłamstw od Ginny Meyerstein. Jest to debiut, ale nie zrażajcie się tym, ponieważ jest to bardzo dobry debiut. W ogóle dawno Wam nie mówiłam o tej książce na kanale. Opowiem Wam najpierw o fabule. Mamy tutaj, jak ona, właśnie, Grey. Grey, która mieszkała zawsze ze swoją rodziną, ze, ze swoimi bliskimi. Mieszkała na wyspie, w której była takie, takie małe w sumie sąsiedztwo, wiecie, to jest coś takiego tego typu, że mała wyspa, każdy się na niej zna, oddalona trochę od, od wszystkich i y, pewnego razu, kiedy Grey była na studiach, wydarzyła się tam straszna rzecz, ponieważ y, jej przyjaciółka zaginęła, ludzie twierdzą, że umarła, ale nie jest to w stu procentach pewne. Grey jeszcze zanim wyjechała na stu- wyjechała po prostu y, na rok szkolny i się pokłóciła do tego ze swoją przyjaciółką i potem po prostu już nie mogła się z nią nigdy zobaczyć, ale Grey chce tak naprawdę odkryć, co się wydarzyło, dlaczego się wydarzyło i odnaleźć sens tego wszystkiego. Mm, książka bardzo tajemnicza, ale również bez przerwy będąca w mroku, bez przerwy zastanawiająca nas, co będzie dalej i przez którą będziemy czuli mnóstwo niepewności. Jest to książka też z bardzo niezłym plot twistem pod koniec, bardzo mrocznym plot twistem i zawsze na, przed każdym rozdziałem mamy tutaj coś takiego. Nie powiem Wam, co to jest, bo to również wiąże się z plot twistem pod koniec, ale no ta książka jest naprawdę bardzo dobrze przemyślana. Bestsellerki kiedyś tak mówiły, że ona daje bardzo taki, mm, taki bardzo właśnie klaustrofobiczny klimat, bo jest tutaj pewien motyw z dzwonkami, jeśli ktoś czytał, to rozumie. Te dzwonki po prostu jakby były wszędzie i tak dalej i bestsellerki właśnie mówiły, że to daje trochę taki właśnie klaustrofobiczny klimat, bardzo możliwe, bardzo mi się ta książka podobała. Wydaje mi się, że każdy, kto ją czytał, może ją równie dobrze polecić na jesień, mimo że książka dzieje się w lato, to to nie ma absolutnie jakiegokolwiek znaczenia, bo i tak jest, znaczy jakby i tak jest polecana na jesień. Teraz dystopia, o której e, zapomnieć nie mogłam, czyli Shatter Me, Dotknij mnie. Mm, muszę wam coś powiedzieć. Zanim jeszcze, zanim jeszcze o Shatter Me, słuchajcie, taka mała ciekawostka. Dzisiaj będę mia- zamawiała piąty tom, ale ja się cieszę, słuchajcie, tak, ja się cieszę, bo y, wyszedł on parę dni temu, a po zakończeniu czwartego tomu normalnie mózg mi rozwala. Y, a y, będę zamawiała dlatego, że mam ze swoim tatą umowę, z której na razie się cieszę. Zobaczymy jak dalej. Y, jedynka embargo na komputer, piątka kupuje mi książkę, więc, a dostałam dzisiaj szóstkę z Angola, więc y, będę miała nową książkę. To taka mała ciekawostka. Mm, daje mi większą motywację do nauki. A teraz już wracając do Shatter Me. Y, Opowiada to o Juliet, która siedzi od dwustu sześćdziesięciu czterech dni w zakładzie dla obłąkanych. Y, Juliet od samego początku nie jest tak naprawdę po prostu widać, ma wiele obsesji i widać, że nie jest dobrze z jej zdrowiem psychicznym. Ma wiele powykreślonych myśli, bardzo mnóstwo było liter w jej zdaniach, w jej umyśle i tak dalej. Może ja wam tutaj coś przeczytam, gdzie... bo tutaj jest tego naprawdę dużo. Mm. Tylko weźcie, żebym to znalazła, bo naprawdę jest tego mnóstwo. Dobra. E, może tutaj, z pierwszej, z pierwszej strony, więc to nie będzie jakikolwiek spoiler. Nie mam już nic oprócz mojego notesu i zepsutego długopisu, a towarzyszą, a towarzystwa dotyczącego doty, towarzystwa dotrzymują liczby w głowie. Jedno okno, cztery ściany, trzynaście metrów kwadratowych przestrzeni, trzydzieści dwie litery w alfabecie języka, których nie, którym nie mówiłam od dwustu sześćdziesięciu czterech dni izolacji. sześć tysięcy trzysta trzydzieści sześć godzin, odkąd ostatni raz dotknęłam drugiego człowieka. No, więc jak widzicie po pierwszej stronie jest tutaj najpierw na samym początku dużo liczb i e, wracając do opisu fabuły, pewnego razu do jej e, sali tej więziennej e, trafia pewien człowiek, chłopak, mężczyzna, który zmienia życie Juliet o sto osiemdziesiąt stopni. E, nie będę wam, <laughs> powiem wam ostatni raz. E, pierwszy tom, jak dla mnie do wywalenia, reszta mimo to e, i tak dalej jestem zachwycona tym, jaki Tahereh Mafi potrafi napisać genialny klimat tych powieści. Te, ten klimat jest bardzo dobry, to jest idealne, żeby po prostu wziąć, czytać przy zapalonej świeczce i jeszcze, jeszcze słyszeć, jak pada deszcz na polu. To, guys, to jest tak dobre wtedy. Ja muszę tak zrobić. Nie wiem kiedy, bo e, szósty tom będzie wydawany w dwudziestym czwartym dopiero. Ale, ale zrobię tak kiedyś, może kiedyś reread zrobię, nie wiem, ale super, naprawdę super. Na sam początek też widać, że ta Juliet się wyróżnia na samym początku przede wszystkim właśnie tym, co, czym wam, yy, tym, czym wam czytałam, że widać, że ona jednak <laughs> coś ma nie ten teges, przynajmniej na samym początku, ale no dobra książka, Ca- cała seria bardzo dobra, całą serię wam polecam, na całą jesień jest bardzo dobra. I teraz również przechodzimy do kolejnej dystopii, której no musiałam wam to po prostu polecić. Cała seria Legenda. Ja tutaj mam e, ostatni tom. O opisie wam już akurat nie będę mówiła, bo o Legendzie mówię naprawdę dużo na kanale, ale no jest to idealne na jesień, bo to taki vibe jesieni. Ja kocham tą serię, zazdroszczę osobom, które jeszcze tego nie poznały lub są, nie wiem, na drugim tomie dopiero. Jak ja wam zazdroszczę, słuchajcie, ludki, czytajcie Legendę, jest to genialna seria, idealna na jesień, wciągająca, pochłaniająca, inteligentna, rozpracowana, wszystkie Genialne słowa, jakimi chcielibyście, jakie w ogóle znacie w swojej głowie, to to jest opis legendy. Wybitna, cudowna, bardzo, bardzo, bardzo warta, warta polecenia. I teraz coś na kryminał. Na kryminał taki, że po prostu słysząc jeszcze padający deszcz, za oknem po prostu będziecie czuli strach i niepewność i stwierdzicie, ja chyba pójdę pod kołdrę i już stamtąd nie wychodzę dzisiejszej nocy. Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Też jest to ostatnio bardzo popularna seria opowiadająca o Pip Fitz Amobi, która, mm, która prowadzi projekt szkolny, w którym e, mówi o morderstwie sprzed pięciu lat, sprze- sprzed pięciu, tak? Tak, sprzed pięciu lat o morderstwie Andy Bell. Każdy wie, y, kto ją zamordował, każdy wie, jak zginęła, mimo że nigdy nie odnaleziono ciała, a Pip twierdzi, że coś w tym śledztwie jest nie tak i zaczyna i stwierdzi, że chce zacząć je prowadzić od nowa. Bardzo dobra seria. Y, naprawdę świetnie się bawiłam ją czytając, naprawdę genialna. Jest tutaj wątek romantyczny, ale jeśli właśnie lubicie wątki romantycz- romantyczne, które się powoli które po prostu działają powoli, no, działają, yy, rozwijają się powoli, tak faktycznie realistycznie, jak ja to mówię, i po prostu tak, że faktycznie widać tą relację, tak samo jak ja, to yy, naprawdę bardzo Wam to polecam. To jest romans, ale nie romans. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Bardzo dobre, bardzo dobre, bardzo Wam polecam. I jest takie właśnie, jak już mówiłam, mroczne i po prostu, że będziecie chcieli się schować jednak pod kołdrę. Teraz przechodzę do Was z dwoma ostatnimi książkami, czyli tutaj coś e, do płakania w nocy. Ogólnie o bardzo smutnej książce i o bardzo ważnej, ponieważ są to e, Wrony od Petry Dworakowej. Nie wiem, jak to się czyta, I'm so sorry. E, historia bardzo ważna, bardzo smutna, opowiadająca o Basi, która mieszka w, no niestety, przemocowej rodzinie. E, ich ojciec stosuje przemoc, e, z mamą też nie ma najlepszych relacji, tak samo jak ze swoją siostrą. I Basia od małego y, zawsze uwielbiała rysować, wychodzi jej to bardzo dobrze. Mimo to im bardziej chce podążać swoim marzeniom, tym bardziej rodzice ją od tego odpychają. Y, jak już mówiłam, jest to książka bardzo smutna. Mam tutaj zaznaczone parę fragmentów jeszcze moimi starymi znacznikami i wygląda to yy, okropnie. Yy, ale słuchajcie, książka naprawdę, sorry, że ja tak mam głowę w dole, ale poprawiam sobie znacznik. Książka naprawdę niemiłosiernie smutna, bardzo ważna i to była taka książka, która faktycznie odcisnęła na mnie piętno. Przez dwa miesiące nie wiedziałam, że myślę o rzeczach, przez które po prostu uświadomiła mi ta książka, bardzo otwierająca oczy i bardzo smutna, ale i zaraz, zarazem realistyczna. Też Wam bardzo polecam. A jeśli czytaliście już Wrony od Petry Dworkowej, to również jej, książkę jej autorstwa mm, Jestem Good. Teraz ostatnia pozycja. I ostatnio Wam o tym mówiłam, no Na ostatnim filmie tak naprawdę, więc tutaj już nie będę mówiła ponownie e, fabuły. Miasto Duchów. <laughs> Jak Wam już mówiłam, bardzo, bardzo, bardzo lubię tą serię. E, Jest to seria na spokojnie dziesięć, jedenaście, dwanaście plus. Jest to seria o duchach, jakby duchy. Fantastyka. Te wszystkie tomy mają, szczególnie chyba pier-, no ogólnie, duchy w Halloween, co jest lepszego? Jakby nie tutaj dosłownie w Halloween, ale no to jest naprawdę bardzo dobre, bardzo fajne. E, Kalina, przeczytaj tą serię. Mam dla Ciebie wyzwanie. Mam dla... Jeśli <laughs> jesteście tutaj i czytaliście Miasto Duchów i to lubicie, a chcecie przekonać swoją koleżankę lub kolegę, przyjaciółkę czy kogokolwiek, żeby to przeczytał, to powiedzcie: laska, słuchaj, jesień to jest idealny moment, nie ma lepszego i mam nadzieję, że to ich przekona. Bardzo Wam polecam, świetne jest, bawiłam się przy tym super. Yy, no fabuła wciągająca, yy, zapierająca dech w piersiach, momentami naprawdę bardzo, bardzo dobra. Dobrze, moi drodzy, tym pozytywnym, pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Możecie mi również napisać Wasze polecajki na jesień. Może akurat którąś z tych książek przeczytam w jesień. I co? Ja mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Życzę Wam miłego dnia, bądź nocy, trzymajcie się, cześć!